Cześć wszystkim, witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki. Mam na imię Maria. W tym miesiącu spełniło się 3 lata, jak moja rodzina przeprowadziła się do Polski, do Krakowa z Białorusi, z Mińska. O przyczynach przeprowadzki można posłuchać w tym odcinku. To bardzo smutna historia, nie chcę powtarzać, a o doświadczeniach, wrażeniach naszej rodziny po pierwszym i drugim roku pobytu w Polsce można posłuchać w tych odcinkach. Też zachęcam do obejrzenia. Jednak w ciągu trzeciego roku pobytu w Polsce w życiu naszej rodziny nastąpiły pewne zmiany, które zainspirowały mnie do nagrania nowego filmu. I główne pytanie, które stawiam przed sobą, czy są jeszcze różowe okulary? Czy jest tak wszystko pięknie, jak opowiadałam o tym w pierwszych dwóch odcinkach? Od razu ostrzegam za chamstwo, za podobne komentarze, za jakąkolwiek destruktywną krytykę i hejt. Nikogo nie żałuję, nie wnikam, czy to jest bot, czy nie, po prostu blokuję wszystkich. To jest mój kanał, mogę porównać go do własnego domu. Jesteście tu u mnie gośćmi, witam serdecznie, jednak proszę okazywać szacunek, tak samo jak ja do Was. Ja w swoich filmikach nikogo nigdy nie obrażam i staram się być obiektywna, więc zaczynajmy. W trzecim roku życia w Polsce, w związku z tym, że już dobrze rozumiem język polski i mogę swobodnie porozumiewać się z Polakami, z miejscowymi, powiem tak, zaczęłam już wkraczać w krąg samych Polaków. Zwykle ze względu na barierę językową emigranci w pierwszej kolejności szukają przyjaciół i komunikacji wśród rodaków, co jest absolutnie normalne. I pamiętam, jak bardzo się martwiłam, że nie mam polskich przyjaciół, z którymi mogłabym porozmawiać, zapytać o coś, co mnie interesuje, czego nie rozumiem tutaj w nowym kraju. Tak się stało dlatego, że nie byłam pewna siebie i swojej umiejętności jasnego wyrażania myśli po polsku. Jednak w tym roku przekroczyłam tę barierę językową.
I udało mi się wejść do polskiego społeczeństwa. Przyjęliście mnie do niego, zarówno jak w realnym życiu, tak i tutaj za pośrednictwem tego kanału. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy piszą do mnie, jak w komentarzach, tak i prywatnie, mailem. Chętnie z radością czytam wasze historie, poznaję was i dla mnie jest naprawdę to bardzo ważne i interesujące. Z niektórymi z was nawiązałam prawdziwe przyjaźnie, które bardzo cenię i dzięki wam poznaję Polskę z zupełnie innej strony, nie z pozycji emigranta, a z pozycji mieszkańca. Zresztą sama powoli staję się tym <laughs> mieszkańcem. Niestety zniknięcie bariery przyniosło nie tylko radość, ale i rozczarowanie. Zaczęłam dostrzegać różne problemy w polskim społeczeństwie, podziały warstwowe, podziały w różnych aspektach życia, różne poglądy na religię, na politykę i tak dalej. Zarówno pojawiło się zrozumienie, że tutaj też nie wszyscy ludzie są dobrzy. Tu miałam typowy błąd emigranta, który przyjeżdża do Europy, kiedy wydaje się, że skoro tutaj jest taki piękny obraz, to i ludzie są też jak na obrazach, a potem raz i w publicznym miejscu na twojego męża ktoś zaczyna krzyczeć wulgaryzmami, żeby jechał walczyć na Ukrainę, albo w przedszkolu niektóre matki demonstracyjnie nie chcą ze mną rozmawiać i pokazują, jakby mnie nie zauważają, nawet kiedy zaczynam z nimi witać się, uśmiechać się, żeby tylko pokazać mnie swoją pogardę, bo nie jestem Polką. No albo na przykład w tramwaju, zwłaszcza wieczorem po przedszkolu, moje dzieci trochę mogą krzyczeć, są kapryśne, jak i każde dziecko, polskie też. Ktoś zaczyna krzyczeć na nich tak głośno, robić zauwagi, że <laughs> nawet ja, dorosła osoba, podskakuję ze strachu. W ogóle takie sytuacje tylko pokazują, że w każdym kraju są dobrzy ludzie i szkodliwi. I bądźmy szczerzy, że w życiu nie bywa tak, że spotykają nas tylko wyłącznie wspaniali ludzie.
Ale na szczęście możemy sami określić swój krąg znajomych, społeczny i wybierać, z kim chcemy się komunikować, a z kim odwrotnie nie. A ten krąg, który staram się stworzyć wokół naszej rodziny, jest czymś takim po prostu niesamowitym, takim ciepłym, przytulnym miejscem, że często jestem zdumiona, jak są Polacy otwarci, życzliwi, gotowi do pomocy, a co najważniejsze, jak jest ciekawie z nimi rozmawiać, omawiać różne aspekty życia, coś porównywać i po takich rozmowach dochodzę do wniosku, że Polacy i Białorusini są bardzo podobni. Weźmy na przykład nasze kuchnie. Są bardzo podobne. Niektóre dania są absolutnie <laughs> takie same, różnią się tylko nazwą. Po 3 latach mieszkania w Polsce nadal wierzę, że polska medycyna jest bardzo dobra, chociaż wielokrotnie próbowano mnie przekonać, że tak nie jest. Wierzę Wam, że mówicie to na podstawie własnych doświadczeń. Przykro mi, że borykacie się z pewnymi trudnościami i dostrzegacie niedociągnięcia. Być może nasza rodzina po prostu miała dużo szczęścia, bo konsultowaliśmy się z różnymi lekarzami w różnych dziedzinach, w tym zwracaliśmy się po pomoc chirurgiczną i na nic nie narzekamy. Interesującą obserwacją było dla mnie to, że emigranci to często wykwalifikowani i niezwykle inteligentni ludzie. I teraz mówię o zawodach intelektualnych. Aby imigrant zdobył dobrą pracę na stanowisku, na dobrej pozycji, musi tak o głowę przewyższać przeciętnego obywatela tego kraju i musi jakby wszystkim i nieraz udowodnić, że naprawdę jest wart tego więcej niż obywatel. I myślę, że Polacy też to zauważają w Ameryce, w Wielkiej Brytanii, gdzie często emigrują. Nie udało nam się jeszcze objechać Polski. Byliśmy jedynie na trasie Kraków-Warszawa, Warszawa-Kraków. Jednak po raz pierwszy w tym roku udało nam się wyjechać poza Kraków, 2 razy do Wieliczki i do Zatora, do parku rozrywki Energylandia. Bardzo mi się spodobała Wieliczka, to takie miłe i przytulne miasto, bardzo spokojne, ciche. W porównaniu do Krakowa można poczuć się jak na wsi, jest tam mega miłe.
Cóż, Energylandia tak wszystkim się spodobała, zarówno dorosłym, jak i dzieciom, że na 100% będziemy tam jeździć co roku. Dalej już zauważam pierwsze oznaki wypierania przez język polski języka rosyjskiego i białoruskiego z mojego życia. Tak, jestem Białorusinką, jednak w życiu z Białorusinami rozmawiam w dwóch językach. Często komunikując się, rozumiem, że jest mi łatwiej powiedzieć jakieś polskie słowo lub polski wyraz, niż zastanawiać się, jak to będzie po rosyjsku lub po białorusku. A w naszej rodzinie jest mieszanka językowa i <laughs> najśmieszniejsze sytuacje mamy z dziećmi, zwłaszcza z córką, która idzie w tym roku do polskiej szkoły, już potrafi czytać po polsku, pisać po polsku i często przenosi językowe konstrukcje z języka polskiego na swój język. Albo ona może powiedzieć pierwszą część słowa po polsku, a ostatnią w swoim języku. I pojawiają się słowa potwory, Frankensteiny. Generalnie najważniejszą wiadomością przede wszystkim dla nas po 3 latach mieszkania w Polsce stała decyzja o zakupie własnego mieszkania w Krakowie. Już wspominałam o tym w swoim poprzednim filmie o rynku nieruchomości w Polsce i tak, <laughs> oczywiście to jest bardzo drogie. Mieszkania w Krakowie są 2,5 razy droższe niż w Mińsku, jednak nie możemy wrócić do domu i nie wiadomo, czy pojawi się kiedyś taka możliwość. W ciągu 3 lat nasze dzieci bardzo się przyzwyczaiły do nowych warunków życia. Jak już mówiłam, córka idzie do szkoły, dzieci ją dobrze akceptują, ma koleżanki, no a synek mieszkał na Białorusi tylko przez pierwsze 7 miesięcy z tych 3,5 roku, co ma, i nic już nie pamięta o Białorusi i Kraków dla niego już jest jego domem. Widzę tu w Krakowie dużo możliwości dla dzieci, edukacja jest tu na bardzo wysokim poziomie i właściwie nasze dzieci są dla nas z mężem główną motywacją, aby tu pozostać i zapewnić lepsze życie niż mieliśmy my na Białorusi pod rządami tego samego wąsatego dyktatora. Dziękuję ślicznie za obejrzenie. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, proszę o wsparcie mojego kanału przez komentarze, subskrypcję, kciuk w górę. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!